Cześć! Jednym z najczęściej zadawanych pytań, jakie otrzymuję na Facebooku, jest pytanie o to, jak wygląda komunikacja wewnętrzna w Brand24. Jesteśmy rozrzuceni po wielu różnych miastach całej Polski, od Gdańska poprzez Warszawę, Wrocław. Jesteśmy również obecni w wielu różnych mniejszych miastach. Tam mamy utalentowanych ludzi, którzy pracują z nami zdalnie. No i pytanie, jak wygląda ta komunikacja wewnętrzna, jak jesteśmy w stanie komunikować różne działy, tak aby firma rozwijała się, aby rozwijała się dynamicznie, aby ta komunikacja nie była problematyczna. Od jakiegoś czasu nosiłem się z zamiarem nagrania tego klipu, natomiast ostatecznym impulsem był raport emplo.pl, który pokazuje dobre praktyki komunikacji wewnętrznej. Tam znajdziecie wypowiedzi takich kozaków jak Mariusz Gralewski ze Znanego Lekarza, tudzież DocPlanera, jak Wiktor Schmidt z Netguru. Raport jest do pobrania za darmo, linka znajdziecie poniżej. Wyzwanie związane z komunikacją wewnętrzną jest swoistego rodzaju nowością w Brand24. Wyrośliśmy ze startupu, w którym komunikacja była bardzo, bardzo prosta, było nas czterech, nie było nas stać na biuro, więc pracowaliśmy z mieszkań, często pracując w jednym pokoju, zamykając się w jednym pokoju i rozwiązując, czy starając się rozwiązać jakiś konkretny problem. I ta komunikacja wyglądała bardzo, bardzo prowizorycznie, bardzo prostolinijnie. Z czasem, kiedy pojawiły się kolejne osoby, w tej chwili tych osób jest prawie 50 czy ponad 50, pojawiło się duże wyzwanie związane z połączeniem komunikacji w najróżniejszych działach. My też historycznie rozwijaliśmy się nie tylko w jednym mieście, ale w pewnym sensie zawiązywaliśmy nasze oddziały czy jednostki w miejscach, w których widzieliśmy ogromny talent. No i tak w naturalny sposób Warszawa pojawiła się bardzo szybko na mapie naszych oddziałów. Bardzo szybko pojawił się tam również Gdańsk, gdzie wokół jednego z menadżerów, czyli Mika Griffina, zdecydowaliśmy się zbudować dział. To jakby możliwość pracy z takim gościem jak Mick Griffin była dla nas na tyle istotna i na tyle dużą szansą, że mimo że wolelibyśmy mieć tego typu ludzi blisko, zdecydowaliśmy się tworzyć biura w najróżniejszych miejscach Polski. Podobny klucz miał miejsce w przypadku innych osób. Do dziś pracujemy bardzo mocno z ludźmi, którzy są rozrzuceni po całej Polsce, przede wszystkim dlatego, że są to bardzo utalentowani ludzie i jesteśmy skłonni jakby ponieść koszt tego, że jesteśmy jakby w kontakcie zdalnym, a nie w kontakcie na miejscu. To tworzy jednak sporo wyzwań, sporo problemów, z którymi dopiero w tej chwili zaczynamy się mierzyć, które dopiero w tej chwili zaczęliśmy rozwiązywać w kilka różnych sposobów, o których opowiem W tym filmiku. Pierwszy bardzo istotny element naszej komunikacji wewnętrznej to wszelkiego typu spotkania statusowe. I zaczynamy tutaj od statusów produktowych, gdzie spotykamy się w dość szerokim gronie i rozmawiamy o tym, w którą stronę rozwijać dalej narzędzie, jakie funkcje powinny się pojawić. Chodzi tutaj nie tylko o produkt, ale całą otoczkę produktu, czyli stronę internetową, to w jaki sposób klienci poznają nasze narzędzie, w jaki sposób docieramy do nich z wartością, z komunikacją benefitów, jakie są związane z prowadzeniem czy z wykorzystywaniem naszej technologii. Więc to są spotkania produktowe, które mamy w każdy czwartek i tam łączy się dział marketingu, dział sprzedaży z działem produktowym, który rozwija produkt. Drugi typ statusów to statusy marketingowe, gdzie dyskutujemy na temat aktualnych, ale też nowych sposobów pozyskiwania klienta. Te statusy dzielą się na dwa typy. Jedne to są statusy kreatywne, gdzie myślimy nad nowymi sposobami dotarcia do klienta, nowymi sposobami komunikacji, wymyślamy jakieś zwariowane klipy, staramy się poznać nowe technologie, nowe narzędzia, które pomagają nam dotrzeć do klientów. Z drugiej strony mamy też spotkania bardziej wokół statystyk, wokół metryk i wtedy przeglądamy wyniki każdej z osób, każdego z działów, przeglądamy sobie statystyki, konwersje, analizujemy trendy, staramy się wyciągnąć wnioski, staramy się sprawdzać, szukać miejsc, w których potencjalnie możemy w naszym lejku sprzedaży tracić, czy w lejku marketingowym, które są tak naprawdę tym samym, gdzie tracimy najwięcej ruchu, gdzie można jeszcze ten ruch zoptymalizować, tak aby jak najwięcej osób, które mają pierwszy kontakt z naszą usługą, faktycznie docierało do momentu, w którym widzą wartości, które z niej płyną. Trzecim typem statusów są statusy Customer Success, gdzie staramy się spojrzeć na świat oczami naszych klientów, staramy się być blisko nich i rozmawiamy z ludźmi, których zadaniem jest z jednej strony wprowadzanie do produktu nowych klientów, ale też doglądanie klientów istniejących. Nie tylko odpowiadanie na ich zapytania, ale także proaktywne wyłapywanie klientów, którzy mogą mieć problem z narzędziem, klientów, których aktywność w ramach naszego produktu spada i tym samym warto wyciągnąć do nich rękę, aby wciągnąć ich z powrotem do narzędzia. Ogromną wartość wnoszą też spotkania ogólnofirmowe, gdzie każda osoba tworząca Brand24 ma szansę prezentować swoją pracę, w zasadzie efekty tej pracy przed resztą załogi. Tego typu spotkania są szczególnie ważne, bo dzięki nim programiści są w stanie spojrzeć na świat oczami klienta poprzez wiedzę, którą dostają od działów takich jak Customer Success czy nawet dział marketingu, są w stanie lepiej zrozumieć jego potrzeby. Również z drugiej strony dział marketingu czy dział Customer Success jest w stanie bliżej być produktu, bliżej być technologii, która umożliwia tworzenie rozwiązania dla klientów, z którymi pracują na co dzień. Cyklicznie organizujemy też zewnętrzne oraz wewnętrzne warsztaty, które mają rozwijać kompetencje ludzi tworzących Brand24.
Jednym z pierwszych tego typu warsztatów była sztuka prezentacji, która pomaga dużo lepiej w pewnym sensie sprzedać wiedzę, którą mamy, dużo lepiej podać informacje, które chcemy przekazać drugiej osobie, które chcemy pokazać w wystąpieniu publicznym czy na wewnętrznym spotkaniu firmowym. Innym typem warsztatu jest warsztat narzędzi analitycznych, dzięki któremu nasz dział marketingu może rozwijać swoje kompetencje, swoje zdolności analityczne, pozwalające liczyć najróżniejsze metryki, wskaźniki, takie jak koszt akwizycji klienta, jak konwersję. Ogólnie statystyki, dzięki którym mogą lepiej zrozumieć, jaką drogę musi przebyć klient, aby od pierwszego kontaktu faktycznie dojść do momentu, w którym rozumie wartość, jaką daje produkt. Okej, to chyba wszystko. Jeśli mielibyście jakieś pytania, pomysły na to, jak usprawnić komunikację wewnątrz Brand24, czy sugestie, wrzućcie w komentarzu poniżej. Jak wspomniałem, link do raportu emplo.pl znajdziecie również poniżej. Raport jest darmowy, więc pobranie go myślę, że jest sporą wartością. Jak wspomniałem, znajdziecie tam dobre praktyki największych kozaków jakby budowania biznesu. W moich przynajmniej oczach jest tam kilka osób, które są dla mnie idolami biznesu, przy których ja jestem takim trochę Januszem biznesu. Także myślę, że szczególnie warto polecić. Jeśli klip Wam się podobał, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce.